Koniec! A teraz wołaj helikopter, bo nie zejdę.
Jesteśmy na Przełęczy pod Chłopkiem. Wybieramy się teraz na Mięgusza Czarnego.
Ale najpierw trzeba zjeść.
I pada śnieg, <laughs> i świeci słońce na zmianę. <laughs> Dlatego siedzę w kasku, bo tak piska.
Minus 50 stopni.
No, ale słaba jest widoczność, więc nie wiem, może się nie zgubimy.
Najwyżej się wrócimy.
Najwyżej się wrócimy. Ostatnio nas zatrzymał chłopek, to teraz może nas zatrzymać Mięgusz.
Nie, bo już drugi raz tu nie będę wchodzić.
Ale generalnie, żeby tu wejść, to trzeba się wpisać na dole do księgi wyjść taternickich.
<laughs> Nie no, żart, przyjdę, ale kiedyś.
No i zaczyna się tutaj, dochodzi się do chłopka, no i stąd można iść albo tutaj na Czarnego Mięgusza, albo tam na pośredniego i dalej na wielkiego.
Do księgi wyjść taternickich możemy się wpisać przez internet lub analogowo. Taką księgę znajdziemy na werandzie starego schroniska przy Morskim Oku. Zaznaczamy tam ilość osób, cel wędrówki oraz godzinę planowanego powrotu.
Planowana godzina powrotu?
Napisz jakąś późniejszą, co nas nie zaczną od czwartej szukać.
<laughs> 18, może 19.
Nie, nie przesadzaj.
Mam 19.
Z Przełęczy pod Chłopkiem ruszamy w stronę Mięgusza Czarnego. Na pierwszy rzut oka nie widać wydeptanej ścieżki. Jednak gdy zejdziemy nieco w dół, w stronę słowackich jezior, pokazuje się nam lekko zaznaczona, wąska ścieżka, która niestety szybko znika i musimy zacząć poruszać się trawersem.
Pośredni i Monika.
Po dłuższej chwili trawersowania na trasie zaczynamy spotykać kamienne kopce, które wskazują nam drogę prowadzącą na szczyt.
<laughs> Byś rozwaliła kopę. Byś układała.
Kopczyki są ułożone naprawdę gęsto i ciężko stracić je z oczu, chociaż nie jest to niemożliwe.
W tym momencie spotykamy na naszej drodze trudność, jaką jest śliska skała, która zmusza nas do trzymania się blisko ściany i zachowania szczególnej ostrożności.
Patrzyłaś za kopczykami? Gdzie? Aha. Aha.
Z tego miejsca dobrze widzimy Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem, która była początkiem naszej wyprawy. Dalej do góry przez chwilę prowadzi nas wydeptana ścieżka, która szybko znika, by dać miejsce skałom.
I've been wanting something from you. You been giving nothing. I've been wanting something from you. You been giving nothing.
Kolejna trudność, którą spotykamy, o której raczej rzadko się myśli, to ostra skała, na której bardzo łatwo o zranienie. Przy wariancie drogi, którą wybrałyśmy, przed szczytem czeka nas już tylko krótki, ale niesamowicie widokowy spacer granią.
Baby, I've been wanting something from you. You been giving nothing. I've been wanting something from you. You been giving nothing.
Koniec! A teraz wołaj helikopter.
Wlazłyśmy.
Wlazłyśmy i był widok.
Był widok, troszkę nadal, ale troszkę jest.
Ale już nie ma.
Ale był, ale był.
Ale nie, był lepszy widok. Tam na przykład są góry też.
Tam, no tak. Tam są.
Są.
Głęboko i daleko. I tam głęboko, ale są. Ale polecasz, Moniko?
Pięknie. Marta się tak bała.
Ja się bałam.
Ale pięknie. Ja na razie nie chwalę, muszę zejść.
Gdy zejdziemy już na dół, musimy zaznaczyć swój bezpieczny powrót w Księdze Taternickiej.
From you, you been giving nothing. I've been wanting something.
Siemanko.
Hejka.
Podsumowanie Mięgusza Czarnego. Szlaku poza szlakiem.
Dokładnie. Było pięknie. Marta się strasznie bała na szlaku.
Ja się bałam.
<laughs>
Jak nie ja, to tam nie wejdziemy. <laughs>
Nie no, ogólnie to
Ogólnie to Monika chciała zrezygnować.
chciałam zrezygnować po pierwszych trzech krokach, ponieważ przerażał mnie fakt, że nie ma tam szlaku.
No ale
Ale był oznaczony kupeczkami z kamieni.
kupeczkami z kamieni. Tak, był taki oznaczony. Ciężko było się potem zgubić. Jak była już
Nie no, było 500 tych szlaków oznaczonych kupeczkami z kamieni, więc ogólnie mogłeś iść każdą stroną i
tak czy siak, to by się doszło. I tak na górę.
no
Ale jako pierwszy taki szlak poza szlakiem nasz, to przyjemny, piękny, piękne widoki.
piękny. Piękny,
Super. Jak ktoś zamierza robić poza szlak, to jest to do zrobienia.
ekstra. Jest to do zrobienia.
Na pewno?
<laughs> Jest to do zrobienia.
<laughs>
Dałam radę.
Dobra.
Dałyśmy.
I to wszystko chyba. Bajo!
Pa!